Istnieją istoty, które się nie starzeją. Istnieją organizmy wielokomórkowe, które się nie starzeją. Zjawisko to nazywane jest w biologii zaniedbywaniem starzenia. Organizmy takie nie mają maksymalnej długości życia, a ich zdolności reprodukcyjne nie maleją z biegiem czasu. Umierają jedynie z przyczyn losowych. Przykłady takich zwierząt to gąbki, a roślin to pola osikowa. Oba gatunki mogą żyć miliony lat. Konieczność umierania jest również obca organizmom, które przez całe życie rosną. Tu przykładami mogą być homary czy niektóre żółwie. Ich zdolności reprodukcyjne z biegiem lat ciągle wzrastają. Rekordy długości życia tych organizmów to kilkaset lat. W takim razie czemu natura nie mogła dać nam w prezencie długowieczności? Czemu naszemu życiu towarzyszy smutne przemijanie? W końcu chcielibyśmy podobnie jak to pole osikowe dorastać w towarzystwie naszych pra, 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 pra i tak dalej dziadków. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy lepiej zrozumieć medyczną istotę tego, co potocznie nazywamy starzeniem się. Starzenie to proces złożony. Powstaje pod wpływem funkcjonowania i wzajemnych oddziaływań układu nerwowego, endokrynnego i odpornościowego. Układ nerwowy jest odpowiedzialny za aktywność naszego organizmu. Kontroluje także funkcjonowanie naszych organów wewnętrznych. Odpowiada za nasze myśli, emocje i sny. Układ endokrynny odpowiada za wydzielanie hormonów w naszym organizmie. Wraz z układem nerwowym pozwalają nam przystosować się do zmieniających się warunków wewnątrz i na zewnątrz naszego organizmu, jak chociażby spadek temperatury. Układ odpornościowy natomiast, jak sama nazwa wskazuje, służy do obrony naszego organizmu. Chroni nas przed wirusami, bakteriami czy pasożytami, ale również przed powstawaniem komórek nowotworowych. Współdziałanie tych trzech układów sprawia, że z czasem pojedyncze komórki starzeją się i obumierają, co w konsekwencji powoduje starzenie całego organizmu. Obecnie naukowcy podejście do procesu starzenia się opierają na teorii zegara mitotycznego, telomerowego. Jest to zegar odmierzający czas życia pojedynczych komórek w naszym organizmie. Można go sobie wyobrazić w ten sposób, że zamiast wskazówek ma telomery, a zamiast zaznaczonych godzin długości tych telomerów. A co to telomery? Telomery to końcowe fragmenty chromosomów, czyli nośnika naszej informacji genetycznej znajdującego się wewnątrz komórki. W naszych organizmach dochodzi do licznych podziałów komórkowych. Każda komórka powstaje przez podział komórki już istniejącej. Komórka składa się z jądra, w którym przechowywany jest materiał genetyczny oraz cytoplazmy. Przy podziale komórki dochodzi najpierw do podziału materiału genetycznego, kariokinezy, a następnie do podziału cytoplazmy. I tu wracamy do telomerów. Podczas każdego takiego podziału telomery skracają się, co doprowadza do powolnego procesu starzenia. Nie trudno się domyślić, że takie skracanie telomerów musi mieć swoje poważne konsekwencje. Dopóki telomer istnieje, stabilizuje chromosom, a co za tym idzie całą komórkę. Gdy go zabraknie, uruchamia się lawina zdarzeń mająca na celu zahamowanie procesu komórkowego.
Kiedy nasze zegary odliczą odpowiedni czas, włącza się samobójcza śmierć organizmu. Naukowcy przekonują, że czas ten w przeliczeniu to sto dwadzieścia lat. To tak, jakby natura zaprogramowała nas właśnie na taki okres i nie chciała pozwolić nam dłużej żyć. Czemu więc nie próbować zatrzymać zegara? Skracanie telomerów ma także inną funkcję. Chroni nas przed powstawaniem komórek nowotworowych. Komórki nowotworowe, w odróżnieniu od zdrowych komórek organizmu, posiadają enzym pozwalający na odbudowę telomerów, co doprowadza do niekontrolowanych podziałów komórek i powstania zmian nowotworowych. Poza tym ewolucjoniści przekonują, iż ewolucja nie miałaby prawa bytu, gdyby organizmy nie umierały. Gdy starsze organizmy umierają, pozostawiają zasoby naturalne terenu, na którym żyją, dla młodszych organizmów, robiąc miejsce dla przyszłych pokoleń. Oczywiście nie jest to decyzja uświadomiona, zachodzi na poziomie komórkowym. To dlaczego nie żyjemy przez sto dwadzieścia lat? Na długość życia wpływa wiele czynników. W ostatnich latach popularna jest teoria wolnorodnikowa. Według niej proces starzenia jest powiązany z powstawaniem wolnych rodników, czyli silnie reaktywnych cząstek będących produktem ubocznym przemiany materii i procesu oddychania. Przyczyniają się one do degradacji D N A. Według profesora Kirkwooda z University of Newcastle sto lat dożyje co drugi człowiek, który rodzi się teraz w U S A lub Europie. W połowie dziewiętnastego wieku ludzie żyli średnio czterdzieści lat. Na przestrzeni lat średnia długość życia wzrosła o czterdzieści przecinek trzy roku i nadal co roku wydłuża się o trzy miesiące. Średnia długość życia w krajach uprzemysłowionych to osiemdziesiąt lat. Prognozuje się, iż część osób przychodzących na świat w tej chwili dożyje dwa tysiące sto trzydziestego czwartego roku. Naukowcy nieustannie próbują wykorzystać zjawisko zaniedbywania starzenia do opracowania metod pozwalających na przedłużenie naszego życia. Niestety, jak na razie bezskutecznie. I może dobrze, bo życie wieczne stoi w niezgodzie z naturą i nieodwracalnie zachwiałoby ewolucją.